Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Co można powiedzieć o występie naszej drużyny w dzisiejszych zawodach?
<laughs> Był po prostu, no to był na celu, był szczytny cel i przede wszystkim ważne było to, aby zawodnicy tutaj byli wspólnie z kolegami z innej dyscypliny. Mieliśmy okazję zobaczyć, czym to się różni, tak że tak powiem, na sucho, poza salą, poza boiskiem i na boisku. No niemniej jednak chodziło o to, żeby była dobra zabawa i dla publiczności, i dla samych grających.
Czyli można powiedzieć, że wszystko się udało?
No to już oceni organizator tego tutaj, tego spotkania, tego meczu gwiazd, natomiast myślę, że podobnie jak w ubiegłym roku należy to uznać za udane, że tak powiem, organizację, udany występ.
Okiem trenerskim, kto z naszych skoczków był najlepszy na boisku?
Nie da się wyróżnić jakiegokolwiek zawodnika, ale serię dobrych, zaskakujących serwów miał Krzysiek Miętus, sam pod siatką dobrze spisywał się Dawid Kubacki, no i oczywiście, można powiedzieć tradycyjnie Maciej Kot.
Ciebie nie kusiło, żeby tam wystąpić?
No założenie było takie, że trenerzy siedzą, a nie grają. Myślę, że tutaj zawodników było wystarczająco dużo. Przede wszystkim dopisali siatkarze i siatkarki i tutaj no, powiem szczerze, że pełen podziw dla organizatorów, że udaje im się na taki cel w sumie niewielkim kosztem zgromadzić tak dużą liczbę gwiazd.
A już tak na poważnie, początek przygotowań do nowego sezonu mamy za sobą właściwie. Co można powiedzieć o tych pierwszych zgrupowaniach czy konsultacjach?
Jeszcze były podzielone. Młodzież, grupa Roberta zaczęła już skakać, ma za sobą pierwsze skoki. Ta podgrupa seniorów C też ma sobie za sobą pierwsze skoki. Skakał też Piotrek Żyła. Pozostali zawodnicy mieli trening motoryczny powiązany jeszcze z odrobiną regeneracji w Kołobrzegu. I tak praktycznie można powiedzieć, że wszyscy są wdrożeni w trening i zaczynamy trenować na poważnie.
Nie można na razie mówić o jakiś, kto dobrze się prezentuje u progu tego sezonu. <laughs>
Można powiedzieć tak, że zawodnicy wyglądają dobrze, w sensie takim, że nikt jakoś nadmiernie nie przytył, są zdrowi i to jest najistotniejsze.
Jakie są kolejne plany na te najbliższe tygodnie, początek lata?
To wracamy do domu. W kolejnym tygodniu już będą wszyscy zawodnicy na skoczni. W tym tygodniu mamy zaplanowany jeden trening taki organizacyjny dla tych, którzy jeszcze nie skakali, a od 4 czerwca zrobimy serię testów i wtedy już cała kadra w komplecie, wszystkie grupy szkoleniowe będą na zgrupowaniu w Szczyrku.
Żadnych zagranicznych wyjazdów na razie nie macie?
Mieliśmy w planie, znaczy mamy cały czas w planie, chcemy się spotkać z jakąś reprezentacją gdzieś jeszcze przed letnim Grand Prix, ale odkładamy to na początek lipca.
Dziękuję i miłego powrotu do domu życzę.
Dziękuję.